Cześć, witajcie, z tej strony Nioski z Wioski. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po miniaturce, podłożyłem pod kwokę 10 jajek kochinów. Ale zanim to, pokażę wam, co się właśnie stało. Nikt by raczej w to nie uwierzył. Jak wiecie, kura bursztynowa i biała znoszą jajka. A tu niespodzianka, bo czarna również jest w gnieździe. Znosi jajka i to już jest, wydaje mi się, że to drugi dzień, który znosi jajka, bo wczoraj były 3. Od 2 dni jajek nie zbierałem. Pokażę wam, ile jest. Tutaj tak po cichu, żeby nie przeszkadzać kurce. Tutaj są 4. I tam pod kurą są 2. I to jest właśnie, to są jajka z 2 dni. Pokażę wam ją jeszcze, jak siedzi ładnie. Niech siedzi, dobra. Nie będziemy jej przeszkadzać. Pokażę wam jeszcze kwokę. Już drugi dzień siedzi. Tutaj sypnąłem pszenicę i dałem wodę. Właśnie przed chwilą weszła już do gniazda. I teraz wlatuje wam filmik, jak przed chwilą kurka właśnie sobie zajadała. Więc widzimy się za chwilkę. Jestem już, zamykamy kwokę. Tu jeszcze pręta tak wbiłem, żeby drzwiczki się do końca nie uchylały, żeby miała tam cieplej. Zobaczymy, ile z jajeczek, bo tu słyszę, że jakaś kura się drze. Tutaj mamy 0, tutaj dwie kury, ale ta biała dziobie, więc nie będę sprawdzał.
I tutaj jedna kura się też drze. Tutaj mamy 0. Tutaj kurkę białą i tutaj. I tu widzę, że jakieś są jajeczka, ale teraz kura nakryła. To też nie będziemy jej przeszkadzać oczywiście. Niech sobie ze spokojem niosą. Jak widzicie, na wybiegu się trochę zrobiło znowu błoto. Ale widzę, że to kurom nie przeszkadza i niedługo ma się znowu zrobić trochę cieplej i to na pewno wyschnie, bo ostatnio było ciepło, to też wyschło, więc tym się nie przejmuję. Bardzo się cieszę, że już trzecia kura od kochinków nosi jajka. Myślałem nad tym, żeby już zostawiać jajka, to może któraś usiądzie, ale to zobaczymy już w następnych odcinkach. Dzisiaj również taki krótki odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Następny odcinek wleci za 2-3 dni. Zobaczymy również, co tam u kwoki. I pamiętajcie o subskrypcji, bo ponad 70% osób, które ogląda te filmy, nie subskrybuje nas. Nie zapomnijcie również o miłym komentarzu i lajku. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema!